Hello, I'm Theodoros and I'm from Cyprus and I participated in the Baltic Championship this year. Overall, it was a really nice regatta. I liked the venue a lot. I qualified for the Gold Fleet. I'm very happy about that. And overall, it was a really fun experience.
Ostatni dzień regat dzisiaj, regat o eliminacji do mistrzostw w klasie Optimist. Chyba jednej z największych regat na naszym Pomorzu Zachodnim. 247 zawodników z 9 czy 8 krajów. To duże wyzwanie logistyczne i podołaliśmy. Wydaje się, że regaty się skończyły przede wszystkim bezpiecznie, to jest najważniejsze. Wszystkie wyścigi zostały rozegrane, więc warunki pogodowe były idealne do wyścigów. Mam nadzieję, że teraz wszyscy zadowoleni wrócą do swoich domów, a my będziemy liczyć i czekać na następne.
Tomasz Figlerowicz, prezydent Polskiego Stowarzyszenia Klasy Optimist oraz wiceprezydent Polskiego Związku Żeglarskiego do spraw sportu. Drodzy Państwo, jesteśmy kolejny raz w Dziwnowie i jak zawsze okazuje się, że to jest super miejsce, gdzie warto przyjechać. Tym razem na Międzynarodowych Mistrzostwach PSKO pod nazwą Baltic Cup, organizowane przez KSW Baltic, stanęło 260 żeglarzy. Żeglowaliśmy w trzech grupach, stała się rzecz niebywała. Naprawdę super praca komisji sędziowskiej spowodowała, że odbyło się 11 wyścigów. To jest rzadkością, w ogóle rzadkością jest to, żeby tyle wyścigów się odbyło. I co najważniejsze, widać było na twarzy naszych zawodników, nie tylko z Polski, bo to również pełna obstawa międzynarodowa, również radość. I to jest najważniejsze w tym wszystkim, bo to jest ich początek drogi żeglarskiej, ale tutaj, no, tak trzeba powiedzieć zawsze i uczciwie, zawsze możemy na Dziwnów liczyć, bo mamy wsparcie z gminy, mamy klub, który wszystko dobrze robi i po prostu jest tutaj bardzo fajnie, fajne miejsce, przyjazne miejsce, bo to też jest ważne, tak? Bo nie tylko dla zawodnika, ale dla trenera pływamy na morzu i co jest ewenementem w skali światowej, mamy zakwasowy akwen, bo bywały już takie mistrzostwa PSKO, że pływaliśmy do Kamienia Pomorskiego, tak? Więc to jest po prostu fenomen. W tym roku nie korzystaliśmy, warunki wietrzne w granicach średnio 10 węzłów, czyli można powiedzieć super, bardzo dobre dla optymiściarza, czyli dla dzieci, które żeglują na optymistach do 15 roku życia. Zapraszamy do Dziwnowa w przyszłym roku. Podobno ma być jeszcze fajniej, więc zapraszamy serdecznie. Dziękuję bardzo.
Witam w imieniu Area Development. Jesteśmy sponsorem tej imprezy. Impreza, która jesteśmy tutaj pierwszy raz i zrobiła na nas bardzo duże wrażenie. Perfekcyjnie przygotowana, pogoda dopisała. Środowisko żeglarskie jest takim bardzo fajnym środowiskiem i to widać na każdym kroku i też myślę, że to pokazuje, jaki potencjał ma Dziwnów. Potencjał morski, wodny i w ogóle taki bardzo sportowy, nie tylko turystyczny, nie tylko leżenie na plaży i opalanie się.
Mieliśmy okazję przypatrzeć się, jak to wszystko funkcjonuje i na brzegu, i byliśmy też na wodzie, patrzyliśmy, jak pracują organizatorzy, sędziowie, naprawdę perfekcyjnie, także wielkie gratulacje dla całego zespołu, dla władz miasta i życzymy zdecydowanie więcej takich imprez.
I'm Magnus, I'm from Norway. We have a team here with 9 sailors, and all of them performed quite well. We had quite many in the gold fleet and some in silver and in bronze these last days. The racing has been beautifully arranged with a very precise regatta and on time all the time. So it's very nice to sail down here in Dziwnów. We've been here for quite many years now with different kids, and usually come back from year to year. And the best Norwegian now he's been on the leaderboard, on the top of the list, but there are some protest meetings, which is quite exciting to see how it ends. So we're very happy to be here.